Enzymy, czyli biokatalizatory, są białkami, które przyspieszają procesy zachodzenia reakcji metabolicznych w organizmie poprzez zmniejszanie energii aktywacji. Poza enzymami białkowymi wyróżniamy także rybozymy, czyli cząsteczki RNA katalizujące procesy syntezy białek. Jak jest zbudowany enzym? Do centrum aktywnego wchodzi substrat, by związać się z enzymem w kompleks. Jego kształt zależy od struktury trzeciorzędowej białka. Do centrum allosterycznego mogą przyłączyć się efektory. Do prawidłowego działania enzymy potrzebują części niebiałkowej, czyli kofaktora. Kofaktory dzielimy na trzy grupy. Koenzymy, nietrwale związane z enzymem związki organiczne, np. witaminy z grupy B. Grupa prostetyczna, trwale związane z enzymem związki organiczne, np. FADH2. Trwale związane jony metali, np. Fe3+, Cu2+, Zn2+. Właściwości enzymów. Nie biorą udziału w reakcjach, zmniejszają energię aktywacji, są specyficzne, katalizują jeden typ reakcji, są swoiste, łączą się z jednym rodzajem substratu. Wyróżnia się sześć klas enzymatycznych. Oksydoreduktazy od reakcji utleniania i redukcji, transferazy przenoszące grupę funkcyjną z jednego związku na drugi, izomerazy przenoszące grupę funkcyjną w obrębie jednego związku, liazy od reakcji rozkładu bez udziału wody, hydrolazy od reakcji rozkładu z udziałem wody i ligazy, inaczej syntetazy od reakcji syntezy. Czynniki wpływające na szybkość reakcji enzymatycznej. Stężenie substratu. Im jest ono większe, tym prędkość reakcji jest większa do momentu wysycenia się enzymów substratem, to znaczy do chwili, gdy wszystkie enzymy mają co przetwarzać. Tutaj trzeba powiedzieć o czymś takim jak stała Michaelisa zapisywana jako Km. Jest to stężenie substratu, w którym prędkość reakcji osiąga połowę prędkości maksymalnej. Im większa stała Michaelisa, tym mniejsze powinowactwo enzymu do substratu, czyli enzym i substrat łączą się mniej chętnie. Stężenie enzymu. Im jest ono większe, tym prędkość reakcji jest większa do momentu, kiedy cały substrat zostanie przekształcony w produkt. Temperatura. Szybkość reakcji wzrasta do 30 stopni Celsjusza, a powyżej tej wartości spada, ponieważ białko zaczyna denaturować. pH. Każdy enzym ma swoje optymalne pH. Odstępstwa od tej wartości skutkują zmniejszeniem prędkości reakcji. Inhibicja enzymatyczna, czyli zmniejszenie szybkości reakcji. Nieodwracalna, np. z powodu trucizn lub wysokiej temperatury i alkoholu prowadzących do denaturacji. I dwie inhibicje odwracalne, czyli inhibicja kompetycyjna, inaczej współzawodnicząca. Inhibitor walczy o miejsce substratem w centrum aktywnym, ponieważ są do siebie podobne kształtem. Można jej zapobiegać, zwiększając ilość substratu. Inhibicja niekompetycyjna.
Inhibitor nie jest podobny strukturalnie, więc przyłącza się do centrum allosterycznego, co sprawia zmianę struktury trzeciorzędowej białka enzymatycznego, co prowadzi do zmiany kształtu centrum aktywnego, do którego przestanie pasować substrat. Można ją odwrócić, wprowadzając substancję, która ma większe powinowactwo do inhibitora niż enzym. Na koniec wyróżniamy dwa modele działania enzymów. Model zamka i klucza, w którym substrat świetnie pasuje do centrum aktywnego, oraz model indukcyjnego dopasowania, czyli taki, w którym centrum aktywne nieco zmienia swój kształt. Dzięki za oglądanie i zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale.